Kilkanaście lat startów. Fenomen sportowy, powtarzalność sukcesów przez lata, przez dekadę, a przecież pierwsze zwycięstwa jako AD Carry odnosił w Absolute Legends jako 18-latek i było to przecież 8 lat temu. Coś niewiarygodnego. Ten fenomen popularności. 10 tysięcy followów na Twitterze w 24 godziny. Rekordowa widownia na Twitchu, kiedy walczył w finale z LDLC. Państwo przed ekranami, krzycząc Polska górą. Ja także, krzycząc, skacząc, co mecz siadaliśmy jak do telenoweli, żeby właśnie oglądać tę rywalizację. Fenomen socjologiczny. Ileż rzeczy można było mu przypisać podczas tego turnieju. Że można w życiu wygrać ewidentnie bez układów. Że jest człowiekiem rzetelnym, solidnym, posłańcem wielkich wiadomości, wielkiej nadziei. Zaczynał jako idol kryzysowy, który miał nas prowadzić jako ambasador wspaniałego skoku cywilizacyjnego do Europy. Fenomen społeczny. Przecież my dzięki tym transmisjom żyliśmy życiem zastępczym. Był powodem ogromnej zbiorowej radości. Dał nam wiele, bardzo wiele. Polska była górą, ale to LDLC zwycięzcami EUMasters. Cały polski esportowy świat ze zdjęciem Pukiego na profilowym wierzył w zwycięstwo K1ck do samego końca i to nie bez powodu, bo ekipa z Ultraligi dawała nam wszelkie motywy, by być dobrej myśli aż do upadku Nexusa w każdej grze. Wynik jednostronny, bo 3-0 nie opowiada całej historii tego Best of Five. We wszystkich spotkaniach w pewnym momencie mieli już zwycięstwo w garści, jednak ani razu nie udało się postawić kropki nad i. Francuzi grali jak dojrzała i kompetentna formacja, raz po raz karając Polaków za błędy we wszystkich trzech mapach. Słowa uznania należą się nie tylko Hadesowi oraz Tynksowi za kolejny świetny występ, ale przede wszystkim Yellowstarowi, który poprowadził LDLC do triumfu w finale EUMasters z ostatecznym KDA wynoszącym 16-0. Nasza druga formacja z Ultraligi, czyli AGO Rogue, również została zatrzymana przez LDLC. Polacy spotkanie półfinałowe rozpoczęli od sprawnej wygranej w 30 minut. Mogła być to zapowiedź łatwej przeprawy przez tę serię, ale druga mapa to fatalne pasmo porażek zwieńczone wybuchem Nexusa AGO w zaledwie 22 minuty. Początek trzeciej odsłony tego starcia przypominał do złudzenia mapę numer 2 i nie napawał nikogo szczególnym optymizmem. Czekolad i spółka starali się wymieniać cios za cios z przeciwnikami, by powrócić do walki o wielki finał, ale LDLC było bezlitosne. Po zdobyciu Barona potrzebowali dwóch walk drużynowych, aby przypieczętować los AGO Rogue. Tym samym w wiosennym sezonie European Masters AGO uplasowało się w top 4, a K1ck powtórzyło sukces Illuminar Gaming z 2018 roku, zdobywając tytuł wicemistrza. Po ogłoszeniu przez Team Liquid pewnych zmian trenerskich wokół organizacji narodziło się mnóstwo różnych spekulacji. Jednak nikt już nie musi się dłużej zastanawiać. W poniedziałek 4 maja ubiegłoroczni triumfatorzy LCS przedstawili nowego trenera swojej ekipy. Został nim Joshua Jatt Leesman, były deweloper Riot Games oraz komentator rozgrywek LCS. Świeżo upieczony szkoleniowiec komentuje to w następujący sposób.
Zdecydowanie nie sądzę, że takie przebranżowienie jest proste, jednak nie wydaje mi się, by było czymś niezwykłym. W rzeczywistości jest to coś, co wydaje się całkiem naturalne, nawet jeżeli to tak duża zmiana. Od zdobycia mistrzostwa wiosennego sezonu LEC przez G2 Esports minęło zaledwie kilka tygodni, ale najlepsza drużyna w Europie decyduje się na kolejne zmiany w składzie, przygotowując się do letniego splitu. Trener G2, grabbz, potwierdził, że jego podopieczni powrócą na ich pierwotne pozycje w składzie samurajów z 2019 roku. Sam Ocelot wspomniał, że ostatecznym celem jest, by obaj gracze byli w stanie żonglować pozycjami z gry na grę podczas sezonu. Riot Games planuje zorganizować Mid Season Cup, turniej online rozgrywany przed sezonem letnim z udziałem najlepszych drużyn z chińskiej ligi LPL oraz koreańskiej LCK. Wówczas na zawodach pojawiłyby się JD Gaming, Top Esports, FunPlus Phoenix oraz Invictus Gaming, a także T1, Gen.G, DragonX i Damwon Gaming. Rywalizacja mająca zastąpić anulowane MSI rozpocznie się 28 i potrwa do 31 maja. Na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenia z minionego tygodnia. Po więcej zapraszam na inne materiały w ramówce Zahaczonych oraz na naszego Discorda, grupkę na Facebooku i Twittera. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień.